Bogurodzica, dziewica, Bogiem sławiena, Maryja, U Twego Syna, Gospodzina, Matko zwolena, Maryja, Zyszczy nam, spuści nam, Kyrieleison, Twego dziela Krzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, jąż nosimy, a dać raczy, jegoż prosimy.
A na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrieleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Oddział, marsz! Spocz!
Maryjo, Matko nasza, Królowo Polski, stoimy przed Twoim wizerunkiem, by podziękować Bogu za łaski i dobrodziejstwa, które otrzymaliśmy w minionym czasie. Chcemy również prosić Boga o to, co jest nam niezbędne do godnego życia tutaj na ziemi oraz świadczenia o Twojej Bożej miłości do każdego człowieka. Dzisiaj trwamy w modlitewnej zadumie przed Twoim, Pani, jasnogórskim obliczem. Stoją żołnierze, kombatanci, weterani, stoją klasy mundurowe. Czuwają czciciele z całego z kraju i z zagranicy. Trwamy przy Tobie, prosząc o Twe przemożne wstawiennictwo.
W ten szczególny czas, gdy przeżywamy setną rocznicę ustanowienia biskupstwa polowego, chcemy powierzyć Ci, Maryjo, całe nasze życie, wszystkie troski dnia codziennego. Zawierzamy Ci, Królowo Pokoju, całą naszą Ojczyznę. Zawierzamy świat cały, prosząc o pokój i bezpieczeństwo. Modlimy się za wszystkich, którzy służą pokojowi, czyniąc go na całym świecie. Chcemy powierzyć Ci wszystkich żołnierzy, funkcjonariuszy, wszystkich pracowników resortu obrony narodowej, pełniących swoje obowiązki tu w kraju oraz poza granicami naszej Ojczyzny. Zawierzamy Ci wszystkich, którym na sercu leży dobro naszej Ojczyzny, bo Ty zawsze wsłuchujesz się w głos swoich dzieci i przedstawiasz nasze prośby swojemu Synowi, a naszemu Panu i Zbawicielowi Jezusowi Chrystusowi. W tych trudnych czasach miej w swojej przemożnej opiece wszystkich chrześcijan, prześladowanych i mordowanych za wiarę na całym świecie. Niech ci współcześni męczennicy za wiarę będą dla nas i wyrzutem sumienia oraz zaczynem odnowy życia i świadczenia o miłości do Ciebie, Boże Wszechmogący. Maryjo, Królowo nasza, to Ty sama prosiłaś, by tak się do Ciebie zwracać. Stało się to w Neapolu we Włoszech w tysiąc sześćset ósmym roku. Takie przesłanie otrzymał w czasie objawień włoski jezuita, który żył na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku. Dlaczego nie, nażywa, nie nazywasz mnie Królową Polski? Ja to królestwo bardzo umiłowałam i wielkie rzeczy dla niego zamierzam, ponieważ osobliwą miłością do mnie płoną jego synowie, mówiłaś. Również i my, współcześnie żyjący, chcemy nazywać Cię Królową. Chcemy iść i głosić miłość i miłosierdzie Boga, świadczyć o Stwórcy oraz prosić Cię, Maryjo, o wstawiennictwo, o Twoją przemożną opiekę nad każdym Polakiem żyjącym tu w kraju i z dala od Ojczyzny. W czasie najazdu szwedzkiego w katedrze lwowskiej król Jan Kazimierz złożył uroczyste śluby. Przyrzeczenia królewskie miały poderwać do walki, napełnić naród nadzieją i duchową siłą. Król oddał Rzeczypospolitę pod Twoją, Maryjo, opiekę i nazwał Cię Królową Korony Polskiej. To wezwanie zostało wpisane do litanii loretańskiej, a święto Twoje zatwierdzone oficjalnie w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku przez papieża Benedykta piętnastego.
Jasnogórska Pani, dzisiaj przypada kolejna rocznica uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Dokładnie dwieście dwadzieścia osiem lat temu, trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, Sejm Czteroletni uchwalił ustawę rządową, zwaną później Konstytucją trzeciego maja. Była to pierwsza w Europie i druga na świecie taka ustawa. Uchwalono ją w czasach szczególnie trudnych dla Polaków, bo kraj zmagał się z wrogiem zewnętrznym i wewnętrznym. Targany był niepokojem i rozłamem. Koniec osiemnastego wieku przyniósł trzy rozbiory, utratę tak cennej niepodległości i wolności oraz wymazanie Polski z map na ponad wiek. Choć krótko po uchwaleniu ustawy zasadniczej Rzeczypospolita przestała istnieć na mapie świata, Konstytucja majowa była przez lata symbolem wolności, dumy narodowej i patriotyzmu. Dokument ten jest przede wszystkim odzwierciedleniem tradycji niepodległościowych państwa polskiego. Królowo nasza, chcemy podziękować za tych odważnych mężów stanu, za tych, którzy dobro ojczyzny przedłożyli nad własne potrzeby i ambicje, bo uchwalona konstytucja regulowała zasady funkcjonowania władz państwowych oraz prawa i obowiązki obywateli Rzeczypospolitej obojga narodów. Widziano potrzebę posiadania swojej armii, która miała strzec tego, co ważne – wolności, jedności i suwerenności. Wspieraj nas i dodawaj odwagi. Strzeż na drogach naszej doczesnej pielgrzymki. Prowadź nas do Jezusa, który chce, byśmy stanowili jedno. Przecież prosi, Ojcze, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie. Trzeba nam iść za Chrystusem, trzeba się do Niego przyłączyć i nie wolno Go opuścić. Idźmy zatem za Chrystusem i bądźmy do Niego przywiązani, by w jednym duchu, jednym tchnieniem i z miłością oraz w prawdzie iść w naszą doczesność, jednocześnie patrząc w przyszłość, która nadchodzi. Pani Jasnogórska, Królowo Polski, Ty, która ukazujesz nam swojego Syna, która Jego słowo rozważasz w cichości swojego serca, naucz nas zachować i rozważać w sercu wszystko, co powie Pan. Naucz, jak należy postępować, jak kochać Boga, jak kochać drugiego człowieka. Wskaż, jak być dobrym świadkiem oraz głosicielem całym swoim życiem tych prawd, które od Boga pochodzą.
Maryjo, Królowo Polski, czuwamy przy Tobie. Jesteśmy, trwamy, tak jak czynili to nasi ojcowie, jak czynili nasi dziadowie. Bo Boga chcemy mieć w sercu, bo Boga chcemy mieć w umyśle, bo Boga chcemy mieć w naszych słowach, a nade wszystko chcemy Boga mieć w naszym codziennym życiu. Wspieraj nas, Maryjo, pomagaj żyć z godnością, z miłością do Boga, Ojczyzny oraz bliźniego. Amen.
Maryjo, Królowo Polski, Tyś Matką tego narodu, który jest tak bliski Tobie. Prosimy Cię o wstawiennictwo, o pomyślność tej ziemi, o co błagamy Cię nieustannie. Naszą modlitwą pragniemy otoczyć cały Kościół Chrystusowy, na czele z Ojcem Świętym Franciszkiem, jego nuncjuszem apostolskim w Polsce, arcybiskupem Salvatore Pennacchio. Polecamy Episkopat Polski z księdzem arcybiskupem Stanisławem Gądeckim, przewodniczącym Konferencji Episkopatu Polski. Polecamy, polecamy naszego arcybiskupa Wacława Depo, metropolitę częstochowskiego. Polecamy nasz pauliński zakon, na czele z ojcem generałem Arnoldem Chrapkowskim i przeorem Jasnej Góry ojcem Marianem Waligórą. Polecamy kapłanów, misjonarzy, kleryków, siostry zakonne. Prosimy o nowe i święte powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. Modlimy się za naszą ojczyznę w dwieście dwudziestą ósmą rocznicę uchwalenia Konstytucji. Polecamy władze państwowe i samorządowe na czele z prezydentem, premierem, parlamentarzystami. Polecamy wszystkich radiosłuchaczy, rozgłośni katolickich łączących się z nami, zwłaszcza radiosłuchaczy Radia Maryja, Radia Jasna Góra, telewidzów Telewizji Trwam. W sposób szczególny naszą modlitwą ogarniamy obecnego wśród nas ojca Tadeusza Rydzyka w dniu jego urodzin. Modlimy się za wszystkich internautów, którzy łączą się, łączą się z nami za pośrednictwem Jasnogórskiego Portalu. Modlimy się za Polaków żyjących na emigracji. Polecamy chorych i cierpiących, będących w domach, szpitalach, hospicjach. Polecamy wszystkie intencje wpisane do apelowej księgi. Modlimy się za naszych bliskich zmarłych, w sposób szczególny za wszystkich poległych, za wolność naszej Ojczyzny. Dziękujemy księdzu pułkownikowi Robertowi Krzysztofiak za rozważania apelowe. Dziękujemy wszystkim formacjom wojskowym, które dzisiaj wraz z nami uczestniczą w apelu jasnogórskim z pocztami sztandarowymi. Modlimy się za jasnogórskich pielgrzymów w tych majowych dniach przybywających do jasnogórskiego sanktuarium narodu polskiego.
W sposób szczególny naszą modlitwą obejmujemy wszystkie służby mundurowe, czuwające nad naszym bezpieczeństwem zewnętrznym i wewnętrznym. Rozważamy tajemnicę ukoronowania Najświętszej Maryi Panny na Królową Nieba i Ziemi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz a zawsze i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy,
zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym,
którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj.
Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Z ubolewaniem obserwujemy ataki wobec najświętszych dla katolików w Polsce symboli uczuć religijnych. Prosimy świętego Michała Archanioła o wstawiennictwo i dar opamiętania dla wrogów Kościoła Świętego. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Jego Ekscelencję księdza arcybiskupa Wacława Depo, metropolitę częstochowskiego, prosimy o pasterskie błogosławieństwo.
Dzisiaj, kiedy jesteśmy świadkami zawłaszczania historii poprzez różne interpretacje słowa i prawa, konstytucji, przychodzimy tutaj, aby za Janem Pawłem drugim, świętym z rodu Polaków, następcą świętego Piotra, powiedzieć: Maryjo, wierzymy w mądrość narodu, który buduje na Ewangelii, na krzyżu i na zaufaniu do Ciebie, bo Ewangelia nie znosi i nie zmienia konstytucji, tylko nadaje jej kierunek i światło. Pan z wami.
I z duchem
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Serdecznie dziękujemy za wspólną modlitwę apelem jasnogórskim. Jak każdego dnia transmitujemy ją właśnie z duchowej stolicy naszej ojczyzny, tam sprzed obrazu Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski, do której także i my, jako rodzina Radia Maryja, pragniemy pielgrzymować już wkrótce, dwudziestego piątego maja, jako młodzież, jako młodzi słuchacze Radia Maryja pielgrzymujemy. Następnie dzieci szesnastego czerwca z podwórkowych kółek różańcowych także pielgrzymują właśnie do Matki Bożej, do Królowej naszej. I w lipcu cała rodzina Radia Maryja, którą już serdecznie zapraszamy do tego wspólnego pielgrzymowania, także omadlajmy ten czas poszczególnych pielgrzymek. A Was, drodzy widzowie telewizji Trwam, słuchacze Radia Maryja, zapraszamy do pozostania wraz z nami. Już za chwilę na antenie telewizji Trwam serwis informacyjny. Z kolei na antenie Radia Maryja o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści czas wzrastania. Bądźcie, drodzy, z nami.